Szczęść Boże, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować moją nową książkę pod tytułem W oczekiwaniu na przełom, czyli jak wreszcie ruszyć z miejsca. Chciałbym Wam w tym odcinku troszeczkę o niej powiedzieć. Były już różne wywiady, były różne rozmowy, ale wiadomo, to jest dosyć długie, nie każdy miał czas to przesłuchać, dlatego w kilku słowach powiem najpierw w ogóle, jak ta książka powstała. Wiele osób o to pyta. Więc na początku zaznaczam, nigdy nie planowałem pisać książki, nigdy nie planowałem sobie wydawać kolejnych książek, mieć taki pomysł na życie. Broń Boże, nie czuję się jakimś takim dobrym humanistą, który by książki mógł pisać. Od początku mojego kapłaństwa staram się być otwarty na Pana Boga i na to, co Pan Bóg chce czynić. Uczę się rozeznawać nieustannie i odkrywać Jego wolę. I od początku też kapłaństwa jakby widziałem takie zewnętrzne znaki właśnie w tym kierunku. Od początku sporo osób przychodziło i oczywiście na początku śmiechem, żartem mówiło, że słowo, które głoszę, wypadałoby może kiedyś spisać, że powstałaby z tego dobra książka. Oczywiście ja zawsze się uśmiechałem, śmiałem i mówiłem, no tak, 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 wiadomo, oczywiście, jak najbardziej. I po prostu jakby zarzucałem tę myśl, no bo nie czułem się na siłach. Ale w ostatnich 2 latach no, tych takich zewnętrznych znaków było coraz więcej. I w pewnym momencie tak sobie pomyślałem, że może to jest znak od Pana Boga, że to może nie jest tylko takie wszystko śmiechem, żartem, ale warto o to się modlić i to rozeznawać. I rzeczywiście zacząłem się bardzo konkretnie modlić, że Panie Boże, jeżeli tego chcesz, to dawaj jakieś konkretne znaki. I najlepsze było to, że po takiej modlitwie, kiedy poprosiłem o jakiś konkretny znak, z miesiąc później odwiedził mnie mój znajomy ksiądz i powiedział: słuchaj, wydaje mi się, że powinieneś napisać książkę. No ja tak sobie pomyślałem, o kurczę, no to chyba to jest od Pana Boga. Na początku planowałem wydać po prostu homilię, ale no tak pomyślałem, no nie, no każdy sobie może wziąć, spisać homilie, które nie mają ze sobą nic wspólnego i co z tego będzie. Więc zacząłem się modlić i pytać Pana Boga o jakiś konkretny temat, aby podał temat, który można by było w książce zawrzeć. No i rzeczywiście to oczekiwanie na działanie Pana Boga jakoś tak mocno mnie dotknęło. Zresztą już nie raz nad tym się zastanawiałem. Więc mając ten temat, postanowiłem od zera tę książkę po prostu napisać i tak zrobiłem. Oczywiście korzystając z rzeczy, które miałem przygotowane, z rzeczy, które kiedyś głosiłem w pewnych tematach, ale spisałem ją od początku do końca. Kolejna rzecz, nie napisałem jej w czasie pandemii, bo niektórzy myślą, że o, dobrze, ksiądz wykorzystał czas pandemii.
Nie, książkę napisałem w tamtym roku, pisząc ją w maju, czerwcu, potem z przerwą na wakacje i jeszcze wrzesień, bo trzeba było ruszyć ze wszystkim i potem październik, listopad napisałem ją. Właśnie w tamtym roku ona została skończona. I kiedy ją napisałem, no to stwierdziłem, no wszystko fajnie, ale co dalej? I wtedy również, skoro to jest dzieło Pana Boga i głęboko w to wierzę, szybko znalazło się wydawnictwo Sumus, Wojtek Łapiński, który przeczytał ten tekst i powiedział, że bardzo mu się to spodobało i z chęcią wyda to w swoim wydawnictwie. I ta książka została wydana. Miała być wydana już na wiosnę, ponieważ już była przyszykowana, no ale wiadomo, że pandemia przeszkodziła w tym i dopiero teraz na początek października udało się ją wydać. To jest kwestia wydania. Jeśli chodzi o to, co ta książka w ogóle w sobie zawiera, o czym jest. Ktoś powie, no dobry tytuł na pandemię, prawda? W oczekiwaniu na przełom, wszyscy czekamy na przełom i chcemy wreszcie ruszyć z miejsca, bo nas pozamykali. No nie do końca o tym jest ta książka. Książka mówi o tym, takim doświadczeniu oczekiwania. Myślę, że mamy coś takiego w naszym życiu, że czekamy często na działanie Pana Boga, modlimy się w różnych intencjach, no i nie widzimy owoców. U jednych Pan Bóg działa natychmiast, u innych no niekoniecznie. I książka odpowiada na pytanie, czy to jest Boże, czy to nie jest Boże. Czy my mamy czekać, czy nie mamy czekać. Co więcej, gdy czekamy, Pan Bóg pokazuje, że to oczekiwanie nie jest takie bierne, jest bardzo aktywne. I o tym również mówi książka. Dla kogo jest ta książka? Starałem się, pisząc ją, aby była w jakiś sposób uniwersalna. Czyli starałem się, aby była dla takich świeżaków w naszej wierze, czyli ktoś chce się nawrócić, ruszyć właśnie z miejsca. I ta książka jest na pewno dla takich osób. Jeżeli jesteś taką osobą, która chce odkryć Pana Boga, Jego miłość i to, jak On działa, Jego logikę działania, zachęcam Cię. Książka zaczyna się od takich rozdziałów, wydawałoby się prostych, ale pogłębionych, dotykających tematu łaski uświęcającej, sakramentu pokuty i pojednania. Ale starałem się również, żeby ta książka była dla ludzi zaawansowanych, którzy doświadczają takiego postoju w swojej wierze. I również wiele tekstów biblijnych, które są pogłębiane, tłumaczone, mam nadzieję, że serca również doświadczonych będzie dotykało. Schodzą już pierwsze takie, przysyłają ludzie pierwsze świadectwa i bardzo się cieszę, że ludziom ta książka się podoba, że ich dotyka i właśnie tak jak mówię, książka dotyka i tych takich świeżaków, i ludzi, którzy są zaawansowani w wierze. Więc jeżeli szukasz przełomu w swoim życiu i nic się nie dzieje, jeżeli chcesz ruszyć z miejsca w swoim życiu, poznać Boga żywego, posłuchać świadectw, jak Pan Bóg bardzo mocno i konkretnie działa w życiu, bo tych świadectw jest bardzo dużo w tej książce, zachęcam Cię, abyś po nią sięgnął i ją przeczytał. Jeżeli widzisz, że Twoi bliscy, nawet młodzi, bo książka jest napisana bardzo prostym językiem, Potrzebują takiego przełomu, poleć im tę książkę, a wierzę głęboko, że również i oni będą mogli, idąc za radami i wskazówkami zawartymi w tej książce, będą mogli poznać Boga żywego. W oczekiwaniu na przełom ciągle na ten przełom czekamy, ale wierzymy, że Bóg przychodzi w swoim wybranym przez siebie momencie, ale przychodzi z wielkim zwycięstwem. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i polecam tę książkę.